Flażolety czym są, a tak naprawdę harmoniczne, jak działają dźwięki i jak nasze ucho je odbiera. Więc bardzo prosty przykład. W momencie, kiedy, dla przykładu, uderzasz najgrubszą strunę E, nasze ludzkie ucho wychwytuje najgłośniejszy dźwięk. Tak naprawdę, jeśli mielibyśmy urządzenie, które rozłoży ten dźwięk na części pierwsze, to byśmy zauważyli, że tam są setki, jeśli nie tysiące, małych, małych, delikatnych harmonicznych, które nasze ucho w ogóle nie słyszy, ponieważ nasze ucho słyszy ten, tą harmoniczną, która jest najgłośniejsza, czyli z reguły to jest ten nasz dźwięk główny. I teraz flażolety polegają na tym, żeby używając odpowiedniej techniki, wytłumić tą naszą najgłośniejszą harmoniczną i dzięki temu inna harmoniczna stanie się głośniejsza. Więc, żeby to zrobić na gitarze, przechodzimy do praktyki. Najłatwiej wytłumaczę to najpierw, jeśli chodzi znaczy o skalę. Chodzi mi o to, że jeśli weźmiemy długość naszej wibrującej struny od mostka do siodełka i podzielimy równo na pół, wyjdzie nam dwunasty próg. Żeby wydobyć flażolet, zróbmy to na, na razie na strunie D, ponieważ na strunie D wydaje mi się, że to jest najłatwiej zrobić. Chcemy przyłożyć palec do struny, ale uwaga, nie przyciskamy normalnie palca do progu, nie wciskamy tej struny, tylko dotykamy tą strunę tak, tak leciutko, że w ogóle ledwo czujemy, że ją dotykamy. I kolejna ważna rzecz, jeśli normalnie ustawiamy palec, że palec jest przed progiem, no bo tutaj chcemy normalnie trzymać palce, to jak chcemy wydobyć flażolet, chcemy dać palec idealnie nad progiem, nad blaszką. Czyli nie przed, tylko idealnie nad. Dosłownie tyci, tyci, ledwo dotykasz tak, że w ogóle ledwo czujesz, że dotykasz tą strunę. Tak delikatnie, delikatnie i uderzamy. I flażolet brzmi, pomimo tego, że zabierzemy palce. To jest cała magia. One są zawieszone w powietrzu. Tadam! Więc spróbujmy. Najgrubsza struna i tak jak mówię, jeśli troszeczkę odjedziesz w prawo albo w lewo, to zobacz, co się stanie. Już go nie ma. Więc musisz, jeśli nie jesteś pewien, w którym miejscu, ułóż palec i zacznij przesuwać delikatnie w jedną, delikatnie w drugą. Zobacz, zacznę od jedenastego. Tu nic nie ma, zacznę przesuwać. I tu się pojawia. Więc nawet jeśli nie jesteś pewien, gdzie ułożyć ten palec, wystarczy, że zaczniesz go przesuwać, będziesz uderzać i usłyszysz. I teraz bardzo ważna rzecz, nie przyciskamy mocno, bo zobacz, co się stanie, jak przycisnę mocno. Prawie go nie słychać, ale jak rozluźnię palec, zobacz.
Tu on dopiero zaczyna brzmieć. Czyli tak naprawdę, tak jak mówię, tak super delikatnie, tak że w ogóle ledwo czujesz, że w ogóle dotykasz strunę. I kolejna mała podpowiedź jest taka, że jeśli zostawisz palec na strunie, to samo to, że palec dotyka struny, on zacznie ten flażolet wygasać. Porównajmy sobie. Uderzę. No i jeszcze go trochę słychać, ale już gaśnie. Ale jak tylko zabiorę palec po uderzeniu, on cały czas brzmi. Więc cały trik grania flażoletów jest taki, że chcemy go wbić i zabrać palec od razu i jednocześnie jeszcze jedna mała podpowiedź. Ja flażolety uderzam o wiele mocniej niż jak gram normalne dźwięki, ponieważ flażolety są bardzo delikatne, więc ja je muszę wbić bardzo mocno, znaczy bardzo mocno, no nie, nie z całej petardy, ale chcemy mocniej, żeby... I tak jak widzisz, uderzę i zabieram palec i przesuwam na kolejną strunę. Nie zostawiam palca, bo chcę, żeby flażolet niósł się jak najdłużej. Więc na najgrubszej, na wszystkich progach, znaczy na wszystkich progach, na wszystkich strunach na dwunastym progu. I to jest dokładnie ten sam dźwięk, który byśmy mieli, jakbyśmy docisnęli palec na dwunastym progu. Zobaczmy. Dwunasty próg na dwunastej brzmi flażolet. To jest dokładnie ten sam dźwięk. Ma zupełnie inny wydźwięk. Flażolet jest taki delikatniejszy, troszeczkę jak harfa, ale to jest dokładnie ten sam dźwięk, dokładnie ta sama częstotliwość. I to są flażolety na dwunastym progu, jak dzielimy naszą strunę równo na pół, na dwie części. Ale jeśli weźmiemy naszą strunę i podzielimy na trzy równe części, wyjdzie nam siódmy próg. I to jest nasz siódmy próg. To już są troszeczkę inne harmoniczne. Ja bym to porównał, że o, jeśli mamy na przykład siódmy próg na A strunie, to jest dźwięk E, to flażolet na siódmym jest oktawę wyżej. Więc to jest tak, jakbyśmy zagrali, który to będzie? piętnasty, siedemnasty, dziewiętnasty. No, ale generalnie to są cały czas te same harmoniczne, wszystko działa tak samo. Tak samo chcemy dać palec idealnie nad blaszką, nad progiem. Po uderzeniu chcemy zabrać i chcemy zakostkować mocniej. Ok, mamy na dwunastym, mamy na siódmym, kolejny kroczek do przodu i jeśli podzielimy naszą strunę na cztery równe części, wyjdzie piąty próg. I to już są bardzo wysokie flażolety. Tak naprawdę te flażolety, które mamy na piątym progu, to są te same dźwięki, co na pustych strunach, ale dwie oktawy wyżej. I teraz kolejny kroczek do przodu, kolejna delikatna magia. Najłatwiej jest mi to wytłumaczyć, że flażolety działają troszeczkę tak, jakbyśmy otworzyli książkę w dwie strony. I tu, gdzie mamy środek, jest dwunasty próg. Więc jeśli tu mamy dwunasty próg, tu mamy flażolety na dwunastym, na siódmym, na piątym, to te same flażolety na siódmym i na piątym są po drugiej stronie. Ten sam flażolet, co mamy na siódmym progu, mamy na, co to jest, piętnasty, siedemnasty, dziewiętnasty. Zobacz, to jest to samo, co tutaj, na siódmym. To jest dokładnie to samo. I to, co mamy na piątym progu, to jest to samo, co mamy na dwudziestym czwartym. Zobacz. Jest one dosłownie jak taka książka, to co masz po lewej, to masz po prawej, lustrzane odbicie. Tylko że, no wiadomo, tu progi są inaczej ułożone, więc trzeba zrobić troszeczkę matmy. I kolejne dopowiedzenie, tych flażoletów tak naprawdę jest setki. Wystarczy, że zagramy. Zobacz, ile ich tam jest. Natomiast te na dwunastym, siódmym i piątym są najłatwiejsze do zagrania, ponieważ są idealnie na progach. Natomiast pozostałe, na przykład na czwartym, on nie jest idealnie na czwartym, on jest trochę przesunięty. Na trzecim jest przesunięty w drugą i generalnie trzeba już się wtedy wszystkie dobrze zapamiętać. I to też zależy od grubości struny i menzury i jeszcze innych rzeczy, więc tu trochę trzeba zrobić, że tak powiem, pamięciówy. Natomiast siódmy, piąty i dwunasty zawsze są w tych samych miejscach. No i wiadomo, że można użyć tych flażoletów, żeby delikatnie urozmaicić jakiś na przykład akord albo wstawkę, ale równie dobrze też możemy coś ułożyć fajnego na tych flażoletach. Dla przykładu, no więc to są flażolety naturalne. W kolejnym filmiku natomiast pokażę Wam, jak ustawić menzurę na gitarze elektrycznej. I standardowo, jeśli spodobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz pomóc, żeby kanał rosnął, szernij ten filmik, wrzuć sobie na oś czasu gdzieś. E, natomiast y, jeśli masz jakieś pytanka, jeśli chcesz, żebym zrobił konkretnie filmik na jakąś technikę, albo masz, nie wiem, chciałbyś wiedzieć cokolwiek innego, co nawet nie jest związane z gitarą, napisz to w komentarzu. Thank!